Siemano gitaro! Widzowie, dzisiaj z nami jest
Kapitan Tami i nasz widz.
i nasz widz i dzisiaj gramy e, z nim w Brawl Stars.
I on coś do nas pisze. A u ciebie działa?
Napiszę, że tak.
Nagrywamy.
Dobra, no to zaczynamy. Ja biorę Spike'a, kapitan Tami bierze Leona i zobaczymy, jak nam pójdzie.
No, dobra. Na rabunek lecimy. No, e, Junior... Sorry, nie umiem zapamiętać twojego niku, ale może go zapamiętam wkrótce.
Pamiętajcie, że teledysk będzie już jutro, tak jakby, bo ja to nagrywam we wtorek, a ten film wleci dopiero w środę. Czyli, no tak, będzie to jutro, więc wyczekujcie. O dwudziestej będzie teledysk, więc wszyscy musimy się widzieć na nim.
A. Siema i siema, Papa Smurf. E, to teraz nasz drugi widz.
Któ- tak, który jest też...
Papa Smurf.
Aha, e, na, e, w naszym klubie Granda dwa. O kurde, my chyba przegrywamy Kapitan Tami, my chyba przegrywamy. To nie był dobry pomysł, żeby brać tyle.
Ja na tym trybie nie jestem za dobry, gościu. Ja na tym trybie nie jestem za dobry, widzowie.
O kurde, dobra, to teraz zmienimy. Przegrywamy niestety.
Jego brata.
Okej, więc tak. Mm, napisał Junior, napisał, chcę pozdrowić mojego brata i rodziców. Okej, widać, że teraz będziemy grali knockout. Kapitan Tami, wybierz mi zadymiarza do knockoutu. Okay. Dobra, ja wybrałem już, widzowie, Dynamike'a i lecimy. Kapitan Tami, kogo chcesz pozdrowić?
E, ja bym chciał pozdrowić e, Roxa J T, chociaż on jest moim wrogiem, ale chcę go pozdrowić. I chcę też pozdrowić Adix.
A ja chcę pozdrowić Bena i Farida też.
No.
Więc dobra. Kurde. Bom, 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 bom. Dobra. Nikt z czerwonych nie zginął, ale problem jest, bo ja zginę zaraz. Jest, dobra. Aaaa!
Uwaga.
Jezu, ja zginę. Bum! Dobra, kapitan Tami, działasz.
Uwaga.
Działasz. Działasz.
Uwaga, to H P.
Jeden na jeden.
Musimy mieć więcej H P, żeby działać.
Zobaczymy, kto teraz. Zobaczymy, uwaga. Ostateczna walka w tej, w tej części knockoutu. Uwaga, uwaga, uwaga. Kapitan Tami czy ośmiobit?
No, ośmiobit ma już bardzo mało H P, ale uwaga, leczy się. Dobra, kapitan Tami zabrał mu ulta. Dobra, zobaczymy, kto teraz wygra. Kapitan Tami czy ośmiobit? Uwaga, uwaga, uwaga. Zaraz się okaże. Brawo! Runda wygrana.
No.
Lecimy do drugiej. Let's go. Później zagramy w piłę.
No, w piłę.
Dobra. Bum, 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 bum.
Sorry za chore poczucie humoru na filmiku.
Spokojnie, to wytnę. O, bum. Dobra. No teraz dawaj się, wygrajmy to.
Na filmie.
Spokojnie, widzowie, niestety przegraliśmy. Dobra, minus trzy puchary. Ale dobra. To teraz zagramy sobie w zadymkę pięć na pięć. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja wybieram, słuchajcie.
Nie, może, nie możemy y, naszego widza w taką sytuację.
Ja wybieram.
Czekaj, może jeszcze jest nasz drugi widz. Widzowie.
Dobra, jestem już.
E, widzowie, jeżeli wy chcecie, żebyśmy grali z wami, to napiszcie w komentarzach swoje niki i możliwe będziemy na filmikach z wami grali.
No, to się jeszcze okaże.
Albo możemy do was na Discordzie dzwonić.
Dobra.
Czekaj, czy jest online Papa Smurf? Nie, nie ma.
Dobra, dawaj kapitan Tami. Ostateczna runda już w tym filmie i mamy to.
No, jest jedna wygrana.
Jedna wygrana, zobaczymy, co teraz nam pójdzie, jak nam pójdzie. Uwaga, uwaga. pięć na pięć, ostateczna runda. Zobaczymy, widzowie, jak nam pójdzie.
O matko, nie byłem tak przyzwyczajony grać. O kurde, tak jest dużo graczy.
Spokojnie, kapitan Tami, damy radę. Bo ja strzelam.
Mam nadzieję.
Okej, okej. No niech to. Zobaczymy, jak nam pójdzie, widzowie. Dobra, kapitan Tami tutaj leci. Razem, ja już się odradzam i let's go, let's go, let's go. Robimy ich, robimy ich, widzowie. Pyk. Rzuć to. Dobra, oddaję. Dawaj, strzelaj to kieł, strzelaj to kieł! Jezus, gdzie ty poddałeś? Zobaczymy, jak nam pójdzie, widzowie. Okej, słuchajcie, to było już od nas na tyle. Dziękujemy widzowi, e, dziękujemy. A, no dobra. Dzięki wielkie.
Do widzenia, Elowina.